Jaki jest twój ulubiony kolor? To zazwyczaj jedno z pierwszych pytań, które zadaje się, kiedy się kogoś poznaje. Ale zastanawiałeś się kiedyś, co twój ulubiony kolor mówi o tobie? Biały. Jesteś po prostu nudny. Żółty. Osoby, które lubią żółty kolor, to osoby, które dosłownie wszystkiego się boją. Serio ktoś w ogóle lubi ten kolor? Niebieski. Ciągle chodzisz smutny. Dosłownie dwadzieścia cztery godziny na dobę. Czerwony. Masz problemy z agresją, ale jesteś też bardzo odważny. Zielony. Zazdrościsz dosłownie wszystkim wokół ciebie, a twoją pasją jest dbanie o środowisko. Czarny. Wydaje ci się, że jesteś bardzo tajemniczy, ale w McDonaldzie boisz się powiedzieć kasjerce, że pomyliła twoje zamówienie. Fioletowy. Bardzo lubisz swoich przyjaciół, jesteś naprawdę bardzo miłą osobą. Brązowy. Brązowy jest jeszcze gorszy niż żółty. Serio lubisz ten kolor? Nie wiem, co to o tobie mówi i chyba nie chcę wiedzieć, co to o tobie mówi. Różowy. Jesteś dorosłą kobietą albo małą dziewczynką. Na pewno nie jesteś nastolatką, bo przecież nastolatki nie lubią różowego. Szary. Wydaje ci się, że twoje życie jest jak film, ale takie nie jest. Pomarańczowy. Jesteś naprawdę bardzo wkurzającą osobą. I lubisz pomarańcze. Srebrny. Nieważne jak dobry w czymś jesteś, zawsze kończysz na drugim miejscu. Złoty. Możesz być dosłownie najgorszą osobą na świecie, a i tak każdy cię lubi. Dosłownie nigdy nie musisz się uczyć ani do niczego trenować, bo i tak dostaniesz dobrą ocenę albo zajmiesz pierwsze miejsce. Limonkowy. Ludzie nie potrafią rozróżnić twojego ulubionego koloru od żółtego albo zielonego. To te kolory się czymś różnią? Bordowy. Jesteś psychopatą i podoba ci się kolor, który wygląda jak krew. Tęczowy. Nie potrafisz wybrać jednego koloru, więc po prostu wszystkie lubisz tak samo. A ja lubię ciebie. Jak zwykle pamiętajcie, że to tylko żarty, więc nie bierzcie tego na serio. Ja dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrybowania, bo to najszybciej rozwijający się kanał w Polsce, więc naprawdę warto. Cześć!